Tak, kochani, on teraz tak sobie powoli na luzie pracuje. Powolutku się kręcą wiatraki, jak na serwer to one bardzo wolno się kręcą, bo jest bardzo zimny teraz. Natomiast powiem wam, że będę sobie tak różne rzeczy robił. Oglądał filmy, nadrabiał zaległości w filmach, że przez ten długi weekend myślę, że uda mi się nadrobić zaległości, bo <clears throat> jest dużo, wielu fajnych youtuberów, których nie byłem w stanie po prostu ogarnąć, bo nie miałem czasu, a mają też bardzo ciekawe, fajne filmy. I myślę, że po prostu przy tej okazji tego gorącego, upalnego weekendu przetestuję po prostu te chłodzenie, które już testowałem rok temu i dobrze się sprawdziło. I nadrobię wszystkie po prostu zaległości związane z bardzo fajnymi youtuberami. Bardzo fajne filmy mają, których po prostu nie miałem czasu obejrzeć, bo nie dawałem rady czasowo. I tak sobie pomyślałem, że właśnie w ten długi weekend i przetestuję chłodzenie jeszcze raz i natomiast nadrobię zaległości z filmami. Mam nadzieję, że dam radę nadrobić zaległości z filmami. No dobra, kochani, hejka, siema, pa.